Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taką oto zakładkę do książek z truskawek, z takich malutkich truskaweczek. Do wykonania tej zakładki potrzebne mi są dwa kolory włóczek. Ja wybrałam włóczkę zwaną kordonek w kolorze zielonym i czerwonym. Oprócz tego potrzebna mi jest igła, nożyczki oraz szydełko o rozmiarze 2,75 mm. Rozpoczynam od zrobienia magicznego kółka. Jak już mam zrobione magiczne kółko, to teraz robię najpierw 3 oczka łańcuszka. 1, 2 i 3. Następnie w tym magicznym kółku muszę zrobić jeszcze 11 słupków. Z tym łańcuszkiem, który przed chwilą zrobiłam, będę miała w sumie 12 słupków. Więc narzucam nitkę na szydełko, wkłuwam się szydełkiem w magiczne kółko, chwytam nitkę, przeciągam pod magicznym kółkiem. Mam 3 pętelki. Znowu chwytam nitkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam nitkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. I tak jeszcze robię 10 razy. Jak już mam zrobione 11 słupków, to teraz zamykam magiczne kółko, czyli biorę tę końcówkę i ciągnę, zamykając magiczne kółko. Następnie zamykam to kółko, wbijając się w trzecie oczko dołu w tym oto pierwszym łańcuszku, co zrobię. 1, 2 i tutaj trzecie oczko mam. Tak niezbyt dobrze widoczne, ale tu jest to trzecie oczko i się wbijam i robię oczko ścisłe, czyli chwytam za nitkę, przeciągam pod oczkiem i od razu pod pętelką. Mam już zrobione kółko. I teraz drugie okrążenie będę zaczynała następująco.
Nawijam, narzucam nitkę na szydełko, wbijam się tu w kolejne oczko, nie tutaj w tej, gdzie miałam zrobione przed chwilą oczko ścisłe, tylko w to obok. Wkłuwam się w to oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku. I teraz chwytam nitkę i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki. I zrobiłam słupek z nawijaną nitką. Teraz w następnym oczku zrobię 4 słupki w tym samym oczku. Czyli znowu nawijam nitkę na szydełko, wbijam się w to oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, <clears throat> mam 3 pętelki, znowu chwytam nitkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam nitkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. I jeszcze muszę zrobić 3 słupki w tym samym oczku. 2, drugi, trzeci i czwarty. Mam następny, w tym jednym słupku, w tym jednym oczku mam zrobione 4 słupki. Następnie w następnym oczku zrobię znowu oczko z narzuconą półsłupek z narzuconą nitką oraz półsłupek, czyli narzucam nitkę na szydełko, wbijam się w to oczko, przeciągam pod nim nitkę, mam 3 pętelki. Chwytam nitkę, przeciągam przez 3 pętelki. I jeszcze znowu w tym samym oczku teraz zrobię półsłupek, czyli wbijam się w oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam 2 pętelki. Znowu chwytam nitkę, przeciągam przez 2 pętelki. Następnie w kolejnych dwóch oczkach zrobię po jednym półsłupku, czyli wbijam się w oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, mam 2 pętelki. Chwytam nitkę, przeciągam przez obie pętelki. I to samo w kolejnym oczku. Teraz w kolejnym oczku zrobię jeden półsłupek z narzuconą nitką i jeden słupek, czyli nabieram nitkę i w tym oczku robię najpierw półsłupek z narzuconą nitką i teraz słupek w tym samym oczku. Teraz robię jedno oczko łańcuszka. I to jest moja jakby połowa mojej tej robótki. I teraz w tej drugiej połowie będę robiła wszystko, powtarzam, ale oczywiście teraz tak jakby od końca. Czyli jak tutaj miałam słupek i półsłupek z narzuconą nitką, to teraz rozpocznę od słupka. Tu w kolejnym oczku rozpocznę od zrobienia słupka. I teraz w tym samym oczku będzie słupek z narzuconą nitką. W kolejnych dwóch oczkach zrobię tylko po jednym półsłupku.
Teraz w następnym oczku zrobię półsłupek i słupek z narzuconą nitką, czyli półsłupek i teraz słupek z narzuconą półsłupek z narzuconą nitką. W następnym oczku zrobię 4 słupki. 4 słupki i teraz tutaj w tym ostatnim zrobię tylko oczko, przepraszam, nie tylko oczko ścisłe, ale muszę jeszcze zrobić oczko półsłupek z narzuconą nitką. Tak. Półsłupek z narzuconą, oj, aha, coś tu się, więc tak nawijam włóczkę, wbijam się tu w te oczko, robię półsłupek z narzuconą nitką i tu w tym ostatnim tutaj robię oczko ścisłe, czyli wbijam się w oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem i od razu pod pętelką. I jeszcze raz biorę, chwytam nitkę i przeciągam pod pętelką, żeby zakończyć. Ucinam tę nitkę. Tutaj pociągnę, żeby mi się zamknęło. Oczko ścisłe zamknięte. I teraz biorę igłę i wszyję po prostu nitki. Już mamy prawie całą zrobioną truskawkę. Teraz zrobię tutaj tą na górze. Użyję zielonej nitki i tą szypułkę zrobię. Biorę nitkę i teraz tak, wbijam się tu w czwarte oczko. 1, 2, 3, 4 i dołączę tą zieloną nitkę. Dołączę teraz taką supełkiem.
Tą nitkę będę teraz sobie tutaj wszywała. Wrabiała w robótkę. Ale teraz tak, wbijam się jeszcze raz to oczko, gdzie teraz dołączyłam włóczkę. Biorę szydełkiem, chwytam, przeciągam tą włóczkę pod tym oczkiem i jeszcze biorę, chwytam i robię jedno oczko. I teraz robię tutaj w następnym oczku, wbijam się w następne oczko tu i robię półsłupek. 1. Kolejne oczko się wbijam i robię znowu półsłupek. I jeszcze tu w kolejne oczko się wbijam, tak, robię 3 półsłupki, wszywając tu nitkę. I teraz robię 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. Następnie wbijam się w drugie oczko od szydełka, czyli 1, 2 i robię półsłupek. Jeden półsłupek, wbijam się w kolejne oczko, będą 3 półsłupki na tym łańcuszku, drugi półsłupek i w ostatnim oczku trzeci półsłupek. I teraz wbijam się tu w kolejne tu oczko pod tym słupkiem i robię półsłupek. Następnie znowu wbijam się jeszcze tu w to, w dwóch kolejnych oczkach jeszcze robię półsłupki. 1, 2. I tu w kolejnym wbijam się i robię oczko ścisłe, czyli chwytam włóczkę i tylko przeciągam pod oczkiem i pod pętelką i jeszcze robię oczko zamykające, czyli przeciągam włóczkę pod pętelką. Ucinam. I tak, tę mogę już sobie uciąć, końcóweczkę, a tutaj tę zieloną wszyję w robótkę. I mam już gotową kolejną truskawkę.
Mam już zrobione 8 truskawek i teraz będę je sobie zszywała. Otóż potrzebne mi jest do tego szydełko i czerwona włóczka. Jak będę je zszywała? No tak jak tutaj, prawda? Jedną w jedną stronę, drugie w drugą stronę. I oczywiście staram się, żeby ta przednia strona była zawsze z przodu, a ta tylnia strona, żeby po prostu była tak po tej stronie. Więc tutaj pierwsze sobie zszyję truskaweczki. Biorę o tak właśnie. Składam je. Oczywiście tak jak mówiłam, tu z przodu ta przednia strona, z tyłu są te drugie strony. I teraz wkłuwam się w oczko jednego tutaj, jednej truskawki i drugiej. Przeciągam sobie włóczkę i robię tutaj, tą przytrzymuję końcówkę, będę ją sobie tutaj teraz zszywała, a tutaj zrobię jedno oczko. I teraz w kolejnych tu oczkach, aż tak dotąd, zrobię po półsłupku. Czyli wbijam się w oczka tutaj, w jednym oczko u jednej truskawki i w oczko do drugiej truskawki. Chwytam nitkę, przeciągam pod tymi oczkami i robię półsłupek. I znowu wbijam się tutaj w oczko pod jedną truskawkę, jednej truskaweczki i pod drugą. I kolejny półsłupek. I tak, tutaj tę włóczkę, którą wszywałam sobie, obetnę. I teraz tak. Mam już tu dwie truskawki zszyte. Teraz biorę kolejną i znowu. Tym razem przyłożę tę, prawda? O tak właśnie. Bo z jednej strony jest tutaj to zielone, a raz z drugiej strony, tak? Te szypułki. Ale zanim dotrę tutaj do tego momentu, żeby je razem zszyć, to tutaj w tych kilku oczkach, w trzech, czterech oczkach robię sobie oczka ścisłe. Czyli biorę i wbijam się w oczko i robię oczko ścisłe. 1 Tutaj w kolejne się wbija. Będzie 2, oj, 2 i 3. No i teraz biorę sobie, przykładam truskawkę kolejną i już je będę znowu zszywać. Mam już zszyte 3 truskawki. I teraz znowu biorę kolejną, ale żeby ją zszyć, najpierw tu przechodzę oczkami ścisłymi do momentu, kiedy będę mogła spokojnie już sobie zszyć. Tak do 3 oczka omijam i teraz biorę, przykładam i znowu zszywam. I tak z pozostałymi truskawkami właśnie robię. W ten sposób sobie je tak doszywam. Aż mam wszystkie 8 truskawek gotowych, zszytych w jedną całość. I mi powstanie zakładka. Jak już przeszyłam ostatnią truskawkę, to teraz tym ostatnim oczku po prostu przeciągam przez pętelkę ostatnią przeciągam tylko nitkę, ucinam. Tu sobie biorę i zakańczam. Biorę igłę, wszyję teraz nitkę.
I mam już gotową zakładkę. Oczywiście teraz tę zakładkę należy albo delikatnie przeprasować, tylko nie należy przyciskać mocno żelazkiem, bo wtedy się będzie nam świeciła. Można też ją wykrochmalić, wtedy ona będzie bardziej taka sztywna. Także to już jak wy wolicie. Ja tę sobie po prostu wyprasowałam. Tę też na pewno wyprasuję. I mam gotowe zakładki, truskawki do książek.